Krew błękitna ich to nie mit. Tam tęczowa się trafia nierzadko. Róża Pancerfaust von Messerschmitt. To hrabina? Nie, księżna, łomatko. Zaszczyt mieć ich takich wśród wierszy. Z nimi sława mnie nigdy nie minie. Europy król Donek Pierwszy i Lord Sikor na Chobielinie. Szczera prawda to jest, żadne kanty. Pełno ich na salonach nad Wisłą. I Murgrabia Kierwiński z tych tamtych, agent 00. Tak wyszło. Niczym przy nich prezesa Kot. Im należne są wszelkie zaszczyty. W pas się kłaniam, gdy robię w tył zwrot. Taki szacun, jakie Elyty.